Niewidzialni FM.
Reklama.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Promujemy sport osób z niepełnosprawnością. Wspieramy olimpiady specjalne. www.pgnig.pl. Więcej mocy! Enea Ekstraliga! Dołącz do nas! Przyjdź na stadion i kibicuj zawodnikom z Twojego klubu. Enea. Dostarczamy pozytywną energię i niezapomniane emocje fanom czarnego sportu. www.speedwayekstraliga.pl.
Niewidzialni.eu. Niepełnosprawność, nauka i medycyna, sport osób niepełnosprawnych. Niewidzialni.eu. Dostrzegamy i analizujemy problemy osób z niepełnosprawnością. Promujemy twórczość osób niepełnosprawnych, ukazując ich pasje i sukcesy. Niewidzialni.eu. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością. Czytał Stanisław Olejniczak.
Niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz, możesz zawsze na nas liczyć. Bankowość elektroniczna BZWBK 24 Internet. Dostępna dla osób z dysfunkcją wzroku, a także sieć oddziałów dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Bankomaty przystosowane do potrzeb osób niewidomych i słabowidzących. Obsługa bez barier to program Banku Zachodniego WBK, adresowany do osób z niepełnosprawnością. Więcej informacji na www.przyjaznybank.bzwbk.pl. Podróż bez barier. Pojazdy szynowe PESA. Bydgoszcz Spółka Akcyjna. www.pesa.pl. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie. Studia stacjonarne, niestacjonarne, podyplomowe i kursy. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie. Uczelnia otwarta na potrzeby osób z niepełnosprawnością. Aktualna oferta studiów i specjalności na www.pwsz.edu.pl.
Niewidzialni-moto.pl. Pierwszy w Polsce portal motoryzacyjny dla osób z niepełnosprawnością. Aktualności, nauka jazdy, auto bez barier, autotesty. Grupa Niewidzialni. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością. Czytał Andrzej Ferenc.
Wyższa Szkoła Humanistyczna imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego w Lesznie. Studia licencjackie, studia magisterskie, studia podyplomowe. Wyższa Szkoła Humanistyczna imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego w Lesznie. Uczelnia przyjazna osobom z niepełnosprawnością. Aktualna oferta studiów i specjalności na www.wsh-leszno.pl. Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontrola i windykacja. Lespin. Leszno 17 stycznia 90. Telefon 65 529 55 44. www.lespin.com.pl.
Reklama.
Kalejdoskop, magazyn publicystyczny Radia Niewidzialni FM. Wydarzenia, opinie, komentarze. Na program zaprasza Bartosz Szpurek.
Jarosław Łukomski, lektor list dialogowych.
Jestem w tej chwili lektorem w całym wymiarze swojego czasu. Od mniej więcej 3 lat całość swojego czasu zawodowego poświęcam właśnie temu. Co wcale nie znaczy, że dopiero teraz zacząłem, bo korzenie jak gdyby są oczywiście znacznie dalej w przeszłości. Przez kilkanaście lat, 17, 18, w moim życiu dominowały zajęcia związane z biznesem. To znaczy ja byłem menedżerem w firmach, filiach zagranicznych firm z kapitałem zagranicznym tu w Polsce, różnych zresztą, z różnych kręgów językowych i kulturowych były to firmy. I to trwało tak do 2008 roku. I w tym czasie również, ale bardziej hobbystycznie zajmowałem się czytaniem filmów.
Pan znany jest też między innymi z tego, że pan czytał pierwsze filmy na kasetach wideo.
Tak było. Lata 80. Gdzieś na granicy prawa zaczął funkcjonować taki rynek wideo, który rządził się tym, że cyrkulowano filmy na kasetach wideo wśród posiadaczy magnetowidów, którzy właściwie się tymi filmami wymieniali poprzez takie kluby, które kiedyś istniały, ale tak naprawdę te kluby to były wypożyczalnie, to były takie pierwowzory dzisiejszych wypożyczalni. Powiem panu, że to było tak, dlaczego jeden z pierwszych. Faktycznie w tamtych czasach zawodowych lektorów związanych z telewizją publiczną, bo też innej w tym czasie nie była, więc z dwoma kanałami telewizji publicznej było kilku, prawda? I to są oczywiście bardzo znane nazwiska. Niektórzy z tych panów grają jeszcze, moich kolegów grają jeszcze do dzisiaj. Natomiast tutaj zupełnie inna sytuacja zafunkcjonowała. Ktoś, kogo znam do dziś i kto do dziś jest jeszcze obecny w rynku dystrybucji filmów, założył kiedyś firmę i oprócz dystrybucji tytułów parał się również opracowywaniem tekstów, tłumaczeń i udźwiękawianiem tych filmów. I wymyślił sobie w pierwszym podejściu do tego zajęcia, że to powinno być tak. Człowiek, który dostanie do opracowania polską listę dialogową filmu, czyli stworzy jego tłumaczenie, powinien następnie usiąść przed mikrofonem i to tłumaczenie przeczytać i utrwalić na tejże kasecie VHS. Pomysł był fajny, bo w pewnym sensie był jakby imitacją pracy tłumacza kabinowego, symultanicznego, prawda? I wydawało się, że jest całkiem logiczny. Natomiast po kilku tygodniach okazało się, że to wcale nie jest takie proste i że większość z tych osób, które tłumaczyły te filmy, bardzo szybko przestała je czytać i nie chciała już siadać przed mikrofonem, albo też inni nie chcieli, żeby one tam zasiadały, a ja się zostałem, tak? Ja się zostałem. Ja byłem w tym czasie studentem Instytutu Lingwistyki Stosowanej, prawdopodobnie gdzieś niedługo przed zakończeniem studiów. I oczywiście podobał mi się pomysł na takie zajęcie, że będę tłumaczyć filmy. Czego się oczywiście podjąłem i przetłumaczyłem ich kilka i podejrzewam, że pierwszym, jaki zrobiłem, był film o tytule Ice Station Zebra. I ten film następnie przeczytałem do mikrofonu. Ciekawostką jeszcze w ogóle wtedy było to, że taki film trzeba było przeczytać synchronicznie, właściwie bez pomyłek. Dlatego, że technika, jaka, to właściwie technika powinienem powiedzieć w cudzysłowie, jaka wtedy istniała, pozwalała na utrwalenie tego dźwięku z mikrofonu, czyli tego tekstu, który wczytywał lektor, tylko w trakcie przegrywania z jednego magnetowidu na drugi. Więc lepiej się było nie pomylić, bo ustawienie tego od nowa było dosyć karkołomną czynnością. No i jak powiedziałem, ja się zostałem jako czytający i zacząłem coraz mniej tłumaczyć, a coraz więcej czytać. Potem ta firma zaczęła przyjmować, przy sporym przerobie materiału filmowego, zaczęła przyjmować również lektorów zawodowych i ja też pozostałem jak gdyby w tym kręgu. W tym czasie, a mówię o tak powiedzmy końcu lat 80., przełomie 80. i 90., w tamtej firmie czytali m.in. Lucjan Szołajski, Janusz Kozioł, ja i jeszcze kilku znajomych, może mniej zapamiętanych dzisiaj przez odbiorców czy przez miłośników filmów.
Dubbing, lubi pan tę formę?
Lubię dubbing. Ja nie postrzegam dubbingu jakby jako zagrożenia dla tego zawodu, który ja wykonuję, a który często żartobliwie albo prześmiewczo bywa nazywany szeptanką, prawda? Myślę, że dubbing może pozwolić widzom odebrać więcej z filmu, łącznie z klimatem i szeregiem niuansów, które w tym filmie są zawarte, w których odbiorze lektor siłą rzeczy może nieco przeszkadzać. Uwielbiam. Wiele nagrań, które robię szeptankowych, odbywa się w studiach, w których również odbywają się nagrania dubbingów. To też spotykam się często z aktorami, którzy te prace wykonują. Mam dla nich wielki szacunek. Jakość polskiego dubbingu jest naprawdę bardzo wysoka.
Reklama, działa pan w tym obszarze?
Reklama tak, no oprócz czytania filmów, z którymi być może jestem rzeczywiście najbardziej kojarzony, ja czytam sporo takich produkcji reklamowych albo quasi-reklamowych, to znaczy wszelkiego rodzaju filmów komercyjnych, prezentacji i tak dalej. Czytam je zresztą w dwóch językach, po polsku i po angielsku. I to z dosyć dobrym efektem, że tak powiem, udało mi się w tej anglojęzycznej grupie znaleźć. To dzięki studiom, które kończyłem, o czym wspomniałem wcześniej.
Audiobooki, udziela się pan w tego rodzaju projektach?
Tak, udzielam się w tego rodzaju projektach i tutaj też z dużym przekonaniem muszę powiedzieć, że to jest bardzo, ale to bardzo fajne. Muszę panu powiedzieć, że miałem sporo wątpliwości i niepewności w sobie, zanim zrobiłem pierwszy krok właśnie w kierunku audiobooków, bo jak wiadomo nie jestem zawodowym aktorem, lecz lektorem i Żyłem w przekonaniu, że tego rodzaju praca jest przeznaczona dla aktorów, że powinni to wykonywać aktorzy z takim przyzwoitym teatralnym przygotowaniem. Mimo wszystko podjąłem się takiego wyzwania, kiedy zaproponowano mi przeczytanie biografii Steve'a Jobsa. Zresztą była to bardzo szybka praca, bo jak wiadomo, przedwczesna śmierć Jobsa przyspieszyła zarówno pracę nad tą biografią, jak i cały proces tłumaczenia i oczywiście ten cykl wydawniczy tej książki na całym świecie. Dlatego musieliśmy to robić stosunkowo szybko. Ja dostałem tę propozycję między innymi dlatego, że tam w tej książce jest bardzo dużo amerykańskich realiów i wiele z nazewnictwa pozostało w oryginale, a ktoś, kto decydował o tym, komu powierzyć rolę narratora, czy też tego, kto przeczyta audiobook o Steve'ie Jobsie, wiedzieli, że jakby ta angielszczyzna zostanie odpowiednio przeze mnie tam odtworzona. Nie bez wahania, ale z wielką ochotą przyjąłem tą propozycję i ona okazało się, że to był wypał, że się tak wyrażę, dlatego że recenzje, które potem się ukazały i opinie czytelników były bardzo dobre i do tej pory ta książka oczywiście chyba stukrotnie większa w tym zasługa Waltera Isaacsona, czyli autora tej książki niż moja, ale ona utrzymuje się na liście najlepiej sprzedających się audiobooków.
Kalejdoskop, magazyn publicystyczny Radia Niewidzialni FM.
Niewidzialni FM.
Reklama.
Solaris Bus and Coach SA. Autobusy miejskie, międzynarodowe, turystyczne, trolejbusy, autobusy specjalne, tramwaje. Solaris Bus and Coach SA. Autobusy i tramwaje niskopodłogowe dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Szczegółowa oferta produkowanych pojazdów na www.solarisbus.com.
Niewidzialni-leszno.pl. Aktualności, sport, edukacja i rehabilitacja. Miasto bez barier. Niewidzialni-leszno.pl. Portal dla niepełnosprawnych mieszkańców Leszna i ich bliskich. Grupa Niewidzialni. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością. Czytał Jarosław Łukomski.
Reklama.